Jesteśmy po dwóch turniejach i przed nami trzeci i czwarty turniej, które decydują o awansie na Mistrzostwa Polski. Tak jest nasz cel, tego tutaj nie ukrywam, bo chcemy awansować z pierwszego miejsca. No i wszystko jest ku temu podporządkowane. No, dwunastego, trzynastego, czternastego kwiecień mamy turniej trzeci w Ustce, który prawdopodobnie już zadecyduje, czy jedziemy na olimpiadę, czy nie. Ale na dzień dzisiejszy jesteśmy na pierwszym miejscu w tych rozgrywkach i myślę, że mamy realne szanse, żeby to, żeby nasz cel główny zrealizować. No, spotykamy się z dziewczynami po dłuższej przerwie. Oczywiście wiemy, że na co dzień trenują, dlatego e, zajęcia są no takie, bym powiedział, troszeczkę może na lajcie, jak to się mówi w języku piłkarskim, ale akcent składamy głównie na koordynację ruchową, na fazy przejściowe. To nas najbardziej interesuje, bo wiemy, że w klubach y, są przygotowane, robią co innego, w zasadzie no co innego, ale pod kątem też kadry, także y, nie chcemy tutaj y, jakichś tam, wie pan, jakichś tam zajęć takich, jakichś tam typowo wysiłkowych, bo to oczywiście nie ma sensu, ale jakieś schematy, jakieś stałe fragmenty gry, to nas głównie interesuje, ale przede wszystkim fazy przejściowe, to tak trzeba to zaznaczyć.
Jeśli chodzi o imiona i nazwiska na listach, część myślę, że jest stała i dosyć znana tutaj już w regionie, jeśli chodzi o dziewczyny, ale częścią pewnie pan trener też rotuje. Jeśli mógłby pan zdradzić, jaka jest kryteria, nie wiem, dobierania tych dziewczyn, czy, czy jak to wygląda z pana strony?
No wie pan, tutaj to nie odkryję żadnego, żadnej tajemnicy, bo trzon stanowią dziewczyny tutaj z tęczy. Słowa uznania dla trenera Michała Glińskiego przede wszystkim. Ale, ale nie ukrywam, że szukamy też. Będzie nowa zawodniczka też, zmienia Lipno, Julka Madzierska, także no, zobaczymy, co to się tam wydarzy, ale cały czas ta nasza kadra jest otwarta, szukamy. Ale rzeczywiście trzon zespołu stanowią tutaj zawodniczki tęczy i tutaj nic tam nie chcę ukrywać, bo tak to wygląda przede wszystkim. Nie?
A coś o nastrojach, jeśli chodzi o kadrę. Czy, czy jest pozytywnie, czy nie? Bo widzę, że twarze uśmiechnięte.
<laughs> Panie redaktorze, no to już zaraz Julia powie tutaj od nas. Myślę, że są bardzo dobre, no. Myślę, że w drużynie stworzyliśmy taką chemię i tego się trzymamy, jest okej. Myślę, że jest okej.
Takie powołanie na kadrę i reprezentację, i jakby reprezentowanie naszego województwa to jest coś takiego dla ciebie, nie wiem, wyróżniającego, czy po prostu kolejny rozdział w, w karierze, która się zaczyna dopiero?
No, na początku było to coś innego, teraz to już jest takie normalne, można powiedzieć, ale ogólnie jest to wyróżnienie w jakiś sposób, więc fajnie.
Czy myślisz, że jakby ty i inne zawodniczki z tęczy, których jest tutaj dużo, wy wnosicie jakąś taką jakość i nadajecie jakiś standard, jeśli chodzi o granie tej kadry?
No, my z dziewczynami się znamy, więc to też inaczej wygląda, zgranie i w ogóle. No, na pewno w jakiś sposób jest inaczej, jak się znamy, więc Pewnie, pewnie tak.
Ciężko jest tak, y, taką chemię też zbudować no troszeczkę w nowej drużynie, bo wiadomo, że ten trzon jest od was, ale też jest sporo dziewczyn, które, z którymi nie gracie na co dzień.
No na pewno, ale z dziewczynami próbujemy się dogadywać i wychodzi nam to, więc fajnie.
Jeśli chodzi o aspekt sportowy, to jak oceniasz wasze szanse? Czy zakwalifikujecie się na tą y, olimpiadę? No i czy tam powalczycie przede wszystkim?
No moim zdaniem tak. Jesteśmy chyba na pierwszym miejscu, więc olimpiada mam nadzieję, że będzie w tym roku nasza i damy z siebie wszystko, żeby było jak najlepiej. Kujawsko-Pomorskie najlepsze jest! Tak jest, tak jest, tak jest!